Grupa sześć P D P ma dwa nasze serwery, z tego jeden serwer za chwilę, który w tej chwili jest, za, jest otwarty, zostanie serwerem Arma dwójki i będziemy grali tam w Invasion i w inne rzeczy z Arma. Natomiast drugi serwer jest serwerem dedykowanym do Irona i on będzie chodził zawsze i nie będzie wyłączany tak jak było do tej pory, czyli teraz e, będzie na okrągło.
A ja myślałem, że jest nas już tak dużo, że jest nas tak dużo, że musimy na dwóch serwerach grać już.
Tak, ping-ponga.
Bo na jednym się nie zmieścimy.
Oby tak było.
Widzisz, jaki to jest po prostu. Słuchaj, i po prostu i to takie zakamuflowane. A gdzie jest ten kogut?
Zawsze, Za...
Zawsze lepiej grać wspólnie.
Ty masz do kurki telefon?
No. Mam, ale, ale nie wiem, który to jest.
Wyślij do niego S M S.
A nie chcę, kurde, po ludziach dzwonić.
Ale, ale to nie dzwoń, tylko wyślij S M S a gdzieś pola.
Ale Beba, mówię ci, że ja... On raz do mnie zadzwonił, nie zapisałem sobie, że to jest kurka i kurwa, no nie wiem, który to jest numer. Zrób to jeszcze raz, bo zrób to. Ty, Polisz, ja tak raz o trzeciej w nocy najebany, kurde, po taksę dzwonię, a potem mi na drugi dzień, że ty coś ty chciał o czwartej, kurwa, ode mnie. Mówię, po taksę dzwoniłem.
No dobrze, że ze Świebodzina nie przyjechał do ciebie, bo by cię skasował ładnie.
Bardzo bym was prosił, ze względu na to, na uprzejmość Barta, kiedy rozpoczniemy...
Co?
Kurwa, przestaniesz nagrywać, Polisz?
No.
No jas nagrywa. Kutafolc. Dobra. Barcik, bardzo, bardzo ci dziękujemy, natomiast mam prośbę do was wszystkich. Postarajmy się zrobić te całe przedsięwzięcie w ten sposób. Każdy z panów wchodzi na slot. Slot jest imienny na swój slot i wyczytany podchodzi normalnym krokiem, dwa razy wciśnięty shift, chyba wiecie, lewy shift. Nie biegamy, tylko chodzimy. Jeżeli kończymy, to jest tak jak we wojsku, w tył zwrot do szeregu przez lewe ramię, ale to nie, chyba nie potrzeba tutaj nikomu tłumaczyć.
Przez lewe ramię. Trzeba.
I proszę was, do momentu ostatniego zabrzmienia, ostatnich tam kwestii tego, tego naszego tutaj małego meetingu, błagam was, nie wygłupiajcie się, zróbmy to tak, żeby po prostu powstał taki naprawdę reklamowy, fajny film o nas. Co?
Dokładnie. Pamiętacie, będzie dużo ludzi patrzyło, także to dzisiaj robimy, wiesz, robimy reklamówkę.
Przyjąłem.
Ja w kwestii formalnej.
<laughs>
Niestety musicie pominąć, bo ja do tej pory nie mogę uruchomić.
Czy Bart nagrywa?
Co?
Czy Bart nagrywa już?
Znaczy, Bart, nie, Barta, nie, ba, Bart, właśnie chciałem Barta prosić, Bart, nagry, na,
Co wy tu...
Bart.
nagrywaj, nagrywaj wtedy, jak, jak powiemy start, dobra?
Ej, co wy tutaj popieprzyliście, że As jest teraz nadrzędny i jak on coś mówi, to innych prawie nie słychać?
No, dokładnie.
Mnie to coś denerwuje.
Coś ty.
Prawidłowo.
Nie, on włączył ten, włączył nagrywanie z Poliszem. Polisz, wyłącz.
Nie, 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 nie.
No jak to?
Nie, to jest tak, z- zobacz, że jak As będzie mówił, to ty będziesz cicho.
Nadrzędny mówca.
Tak, tak.
No ja teraz mówię, Beba, być cicho.
O no i wszyscy są cicho.
No bo jak ja mówię, to wszyscy muszą być cicho.
No i te i,
O, widzisz, i to jest clue.
Okej, dobra, może. E, Bart, masz swoje własne, swojego własnego slota, znaczy slota, swoją własną postać. To jest postać jak kamerzysta? Polisz?
To co teraz wchodzimy na
Tak, jest reporter, jest postać.
A, reporter.
Polisz?
Nie jest jego, jest nick przecież, więc nie ma problemu.
Beba?
Bart, ty słyszysz, co ja mówię, czy nie?
Każdy ma swój nick.
No słyszę, słyszę.
Beba?
Aha. Co?
To co teraz wchodzimy na serwer, czy jak?
Jeszcze nie.
Czy nie?
Hmm.
Na razie zbieramy. Panowie, jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Bym prosił, żebyście teraz, jeżeli możecie, odpalić Iron Fronta i musicie wejść na opcję i sobie ustawić poziom e, głośności gry, efektów i poziom dźwięku, tak jak powiem. Spróbujcie w tej chwili wejść, czyli wyjście Escape, włączcie sobie Iron Fronta, musicie się przygotować, bo tu jest bardzo ważne, żeby musicie sobie to wyregulować, bo może mieć tak, że nie będziecie słyszeli, co będziemy do was mówić.
Czekajcie.
To trzeba wyregulować teraz, bo inaczej będzie kicha. Musimy mieć tak wszyscy tak samo.
Czekajcie, ja zobaczę tylko, czy Bart nagrywa, czy nie. <laughs>
Nie, nie, patrzałem, wiesz.
Nie no, może niech wszyscy wejdą tak jak Polisz mówi, żebyśmy sobie wyregulowali, nie było, bo to się przedłuża się.
A on, wiesz, my i tak zaczniemy o dziewiątej, jak zwykle.
Zeus, a ty widzę takie kynologiczne zdjęcie masz ładne.
No, jest nasza gwiazda.
Cześć, kurka.
Cześć, Kurek.
Kureczka, czekaliśmy na ciebie.
Dobry.
Tutaj wszyscy o tobie mówią teraz.
No ale na rocznicę...
Film, kurwa.
Ale film widziałeś? Film widziałeś?
Tak. Ja i dyskoteka.
Wiesz co, wiesz co, wszyscy, zanim wykasowałem, wszyscy widzieli, wszyscy widzieli.
<laughs> Nie ma bata. Najlepszy dziagarz. <laughs>
A ty, Bart, widziałeś, czy nie? Czy też zdąży, nie zdążyłeś zobaczyć?
Widziałem.
Kurde, wszyscy widzieli.
No i dobrze, kurde. Bo już cenzura zadziałała, także...
Ja ze względu na gwałt wycofałem. Wytniemy gwałt i wrócimy z powrotem.
Tak. Ale my, lubi, ale my lubimy, wojskowi to lubią już na wojnie. <laughs>
Jezu, jak oni się wszyscy uczepili tego.
Jedyna rozrywka. <laughs>
<laughs>
Nie, Grzechu. To jedyne co warto, w wojsku warto robić, nie?
Tak, dokładnie,
Ale to nie było
Gwałcić, nie?
dokładnie.
tak, jak wy myślicie, bo to... Bo...
I jedno co warto, też napić się warto.
To była reanimacja. Grzechu
Nie, myśmy się...
No oczywiście to
reanimował tych cywili.
Myśmy przed kręceniem filmu się...
była reanimacja, ktoś to źle odebrał, wiesz, usta, usta było przy wszystko.
Myśmy się przed kręceniem filmu z tą babcią dogadali.
Za dziesięć drachm poszła.
O kurwa.
No.
Grzechu, skąpy jest z ciebie.
Grzesiek ją na, zu- Grzesiek ją na zupę Grzesiek ją na zupę pomidorową wziął.
Kondon drożej kosztuje niż ta babcia. Kondony drożej stoją niż ta babcia.
Nie, za paczkę Biseptolu, bo w Rumunii to jako Viagrę stosowali.
Ale doszliśmy do wniosku-
A ty, ty z, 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 też widziałeś film?
Niestety nie.
O, to już nie zobaczysz, bo już poszła do kosza do cenzury.
O, witam nowego. Kosynier. Pierwszy raz widzę.
Cześć, cześć, cześć.
To jest, Kosynier. D L C ściągnąłeś już?
E, jeszcze nie, jeszcze minuta.
Cio- Ciągaj.
My tu mamy młodych chłopaków z weteranów, piętnastolatkowie.
O, to słyszę właśnie.
Tak. To z, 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 ten, zrzucam to na was.
A czemu się to Zablokował.
Między nami... No bo chuj jestem.
No tak, żeśmy ustalili, że ma być, musi być trochę, wiesz, napięcia.
Co? Ty chyba za mało ryczce dałeś, wiesz, Polisz. Za mało. Ta egzekucja była za mało. Nie połachtałeś jego ego.
Za mało mu dałeś znowu.
Tak, za mało.
Ego, ego, jego. No dajcie, daj, daj, dajcie Detowi link, niech jeszcze się rozgrzeje przed rozgrywką, bo to jest takie, wiesz, pokrzepienie serca. Się nie tylko. Aha, już całkowicie zablokowane?
Tak.
Link nie wystarczy? Aha, już
Ale nie, nie, ja nie, wiesz, na YouTubie tobie tego nie zablokowałem.
Ale chłopaki, żeście wymiękli, normalnie żeście wymiękli.
Ale na YouTubie jest chyba
Ja poproszę też o link.
Nie, no, Ryszka,
Dokładnie.
No to odblokuj na chwilę i daj linka.
Największą frajdę żeście sobie wykasowali.
Kurwa, artysta i on ten wprowadził cenzurę. No kurwa, co za artysta.
Wie- Wiecie co, ja jestem z wykształcenia estetą, estetą i, i biorę to na siebie.
Wiedziałem, że na ciebie pójdzie Ryszka.
Ryszka, no przestań.
Chłopaki, ja was przeproszę, ja na trzy minuty muszę zniknąć, zaraz wrócę.
Dobrze.
Rysz, Ryszka, pamiętaj, owoc zakazany smakuje najbardziej.
Znaczy, znaczy pa, pa, panowie, jak ktoś coś ma do mnie, zapraszam parami, Łuk dwa, Dwity, zapra- parami, bo nie mam czasu, spokojnie, <laughs> rozwiążemy ten problem.
Przepraszam, panowie, Wszyscy znacie Kazika Tak?
Dobrze się słuchać. Rozwią-
Kazik Staszewski. I on ma taką fajną jedną piosenkę o, o artystach.
Wszystkie, wszyscy artyści to prostytutki.
Dawid, Trzy, dwa, jeden. Bo wszyscy artyści
No to-
to, to prostytutki.
To, to, to ja zapraszam, to ja zapraszam mówiących do mnie, bo się nie będę fatygował, to ja wam wyjaśnię.
Ale już mój ten pociąg odjechał, <laughs> nie zdążył na jutro.
To wiesz, to, to dzięki temu masz zęby jeszcze.
Panowie,
Spokojnie, spokojnie.
Czekaj, Czekaj, Ryszka, to ja się może D H D-em nadam, to ja się zdążę na jutro.
No, da, dawaj, dawaj.
Panowie, jak mnie słychać?
Tak, słychać cię.
Bardzo dobrze.
Dobrze, to dzień dobry.
Nadzieję, że ktoś to
Przedszkola.
Cześć, witamy cię, Miłosz.
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Cześć, witamy cię.
Przyszedł Beba. <laughs> Lord Vader. Kurwa.
I jeszcze raz, całe, całe kasowanie filmu biorę, biorę na siebie. Jak ktoś ma coś do mnie, to zapraszam.
Beba ci już się za to.
Parami.
No tak jak tam pojechali, to...
Dobrze, odpalam Irona.
No cześć, babuś. Poszła mu krew z nosa, wiem.
Dobra, teraz mogę... E, czy my po, możemy zaczynać?
Nie, czekajcie.
Przepraszam, ale baba jak tak już za, zaczyna, to już mam nerwa. Ostrożnie.
Mamy kandydata z D L C właśnie ściągnął. <clears throat> Montuję.
Miłosz też powiedział, że odpala dopiero.
Y, tak, odpala.
D L C.
Okej.
No właśnie jest kandydat.
Miłosz też powiedział.
Także mamy pierwsze prezenty. C.
Okej.
Wujkowi Bebie. Senior dostał prezent rocznicowy. C. Dla nas dzięki temu D L C.
Jaka jest nazwa serwera?
Prezent rocznicowy.
Żadna, żadna, okej.
Rozdajemy
Jaka jest nazwa?
No ale powiedz mu, bo kurwa nie wie.
No bo ja nie rozumiem, bo tutaj taka melina jest za, za przeproszeniem.
Super gość.
Macie od piętnastolatka. Cała prawda na stół.
Moment.
Ej, dałoby się tak zrobić, żeby mi ten pasek z nikami zniknął z menu gry?
Nie, to ci zostanie już nawet na noc, jakby spał.
Możesz sobie to zmienić, żebyś nie miał tego backgrounda pod spodem, wiesz? Żeby był przeźroczysty.
Powiedzcie jak, bo... Link, link do filmu jeszcze raz.
A jeszcze im powiedz, Żeby nie wpadali w panikę, nie będzie krzyżyka.
No.
Na tym, Jak w C S-ie.
Mogę filmik? Link?
Znaczy, znaczy nie, film, filmik ten, filmik będzie jeszcze, tylko teraz, teraz zaczynamy uroczystości i panowie y, młodzi, y, nie pytamy, y, nie badamy, bo to zrobicie jutro. Słucha- słuchamy.
No dobrze, ale mógłbym zobaczyć coś? Bo ja nic nie wiem, kurczę. Chciałbym też obejrzeć ten film.
Co ty- A co, co nie?
Ale film będzie nagrywany z tego naszego spotkania i to leci w streamingu na żywo.
No, na żywo.
Ale To my sobie to potem pooglądamy.
Jesteśmy w te- No, panowie, jesteśmy teraz, y, młodzi panowie, jesteśmy w filmie na żywo.
Oglądamy.
Y, Ogląda nas cała Polska, a nawet dziesięć osób, tak więc y, bez przesady, spokojnie, powolutku y, dochodzimy do sedna sprawy. Tu kapral, kapral Beba y, zadaje teraz cios. Kapral, kapral Beba.
A wiadomo, gdzie kapral Beba zadaje.
Jeszcze raz dla przypomnienia, czy wszyscy ustawili sobie w opcjach dźwięku, efekty i dźwięk przynajmniej na, je- na jedną szóstą?
Nie.
Dobra, no to zrób to, bo będzie problem. Wejdźcie na e, e, Irona, weźcie opcję.
Ale faktem jest, że te napisy pół ekranu zajmą ty dzisiaj i super, no rocznica.
Audio. I co? Dalej?
Audio i tam masz efekt i masz, y, i masz y, dźwięk, nie? Muzykę.
Mógłbym poprosić o link do streamu.
I teraz zrób na jedną szóstą, na jedną szóstą razem.
Efekt?
Żeby- Tak, efekt i dźwięk tak samo, na jedną szóstą.
Ten ten streaming leci na red orchestra kropka p l.
Tak podziel sobie miejcie te, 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 te
Muzyk też? Na jedną szóstą?
Dzięki, As.
Tak. Czyli tak wiesz, po lewej stronie, blisko lewej strony bardzo.
Zmniejszyć znaczy się.
<clears throat> Ale nie Jedna szósta, zobacz mniej więcej tam.
No to dobra. No, To to ja miałem to zrobione, policz.
Na oko. No to super, tylko sprawdź, czy masz. Nie? Niech wszyscy sprawdzą, czy mają.
Dobra, już jestem.
Wpiszcie Great Festival.
No,
Hasło
jakie hasło?
A A B B C C D D.
Boże.
Każdy wchodzi na swój slot.
A A?
B B A A B B A.
B B.
Nie, no co ja zrobiłem? Na który wchodzimy? Aha. Na rocznicę, dobrze.
Beba, po, powiedz jeszcze raz.
Dobra, chłopaki, ja mam Z W, będę za jakieś piętnaście minut, nie? To sorry.
O, fajnie.
Możesz, kurwa.
Sorry, no.
<laughs> Jak jeszcze raz tak młody głos usłyszę, to chyba wódkę schowam spod monitora.
Za piętnaście minut będę.
Bo mnie zamkną. Bebuś, hasło jeszcze raz, jak możesz.
A A B B C C D D.
Pilot.
Dzięki.
Każdy wchodzi na swój slot.
Pilot Connecting.
Też mam.
No.
Czekajcie, bo się wszyscy teraz wbijają, jest przeciążenie łączeń.
Ale mi pokazuje siedem na trzydzieści trzy.
Zrób tak.
Ej, panowie, mi pokazuje, że to jest siedem na trzydzieści trzy.
Ale jak będziesz na listę, to tam jest osiem.
pa- Panowie, d- szybka przeróbka, no wiadomo, że z poślizgiem, jak to zawsze u nas.
Dokładnie, osiem slotów.
Telewizja jeszcze nie nagrywam, <laughs> mam nadzieję.
Dobra, umówmy się, że jak ktoś nie ma nic mądrego do powiedzenia, to niech się nie odzywa od tej pory.
A jak coś mądrego, to może powiedzieć.
Ale wątpię, żeby coś mądrego z tych ust tutaj zebranych dzisiaj padło.
A to już y, dwie niemądre... <laughs> Trzy, cztery niemądre słowa. Ja pierdolę.
Zobacz, powieszę cię na drzewie, kurwa, skoku skan.
Dobra, ej.
Panowie, to może przedstawimy dzisiaj prowadzących uroczystość.
Zaraz to zrobimy, zaraz to zro- zrobimy. Bart, przepraszamy cię, wiesz,
O,
Nie ma za co.
w jakich warunkach się współpracuje.
On już pół godziny nagrywa.
Nie, jest przyzwyczajony.
W tej chwili leci plansza, tak powiem, z waszej strony, no a audio idzie z Mumbla, także.
Super, super! O to chodzi, o to chodzi.
Ja patrzę, co tam tak nabija obecności. Ty? Rozgrzewka jest, to dobrze.
No to tu widzę.
Michu!
Defilada będzie nawet.
Znaczy, więcej włożyłem, mniej wyjmę, o tak powiem.
Co się dzieje z Michu i jest, po, jest gadżet?
Nie ma Ma Micha.
Nie, gadżeta nie ma.
Czyli ten sam problem.
Nie, Michu jest.
No, nie ma Micha.
Ale na Mumblu.
Na Mumblu jest.
Tak, ale nie ma go w grze.
I nie odpowiada.
Pewno dopiero co weszli do chałupy, odpalił kompa, jak mówił.
Widzowie już poszli pewnie.
No matko, kurwa.
Spokojnie, wiem, że się nie cierpi.
Bebuś.
Młoda godzina, taki kwadransik to jest nawet nie studencki.
Oddychaj.
Kwadransik, godzinka.
Nie no, czterdzieści minut.
No to się już lekcje kończą.
Robert, czerwone wino. Pamiętaj, dobre na serce.
Ale takie droższe.
Patrz, kurwa, to nawet młody wie, co ty pijesz, kurwa.
kurwa, tanie czerwone wino? Ty, Młody, a ty widziałeś tanie czerwone wino?
Beba.
Takie jeżyna na przykład.
Nie, bo za dużo obsługi.
Ja pierdolę. Ty.
Walczący byk z tym barku, po pięć złotych flaszka.
Kto go kurwa wpuścił do działu alkoholowego, co? Ja pierdolę. Zaraz zacznę dowody sprawdzać.
Nie, bo u mnie, u mnie w okolicy często się kręcą tacy, wiesz.
Jak my.
No, no bez przesady.
A skąd wiesz, że to nie ja tam się kręcę, a jutro cię nie podejdę i nie pier...
Empatycznie.
Ja, ja się robię.
Empatycznie powiedziałem, młody, nie?
No pewnie.
No. Spokój na dzielnicy.
Dajcie chłopakowi powiedzieć, a nie zapeszacie.
Ja pierdolę. Co za kurwa banda. Co za banda.
Ten chłopak to sobie doskonale daje radę, wam powiem.
No pewnie.
No widzisz Miłosz.
Mi, Miłosz dobry jest.
Już, ty tam na pewno Widziałem.
Dobry jest, dobry jesteś, szacun.
e... Michu.
Panowie, ja powiem tak, rocznica się nie zaczęła i tak kocham w ogóle y, tą grę i was. No <laughs> kurde, siedzimy sobie, jest świetna zabawa i super. Beba, czerwone wino wypij.
Jest okazja popieprzyć troszkę,
Poczekajmy jeszcze pięć minut.
Przy okazji jest okazja sobie teraz pogadać.
Mamy całą
Chłopaki, Chłopaki dopiero wrócili,
Oczywiście.
Panowie, e...
wiesz, od matki tam z tego to pięć minut. Jak nie wejdą, to zaczniemy. A jak nie, to...
Matka jest najważniejsza. Trzeba to uszanować.
Ale panowie, Mamy nowych członków, tak się poznajemy, także dzisiaj bardzo fajnie.
No pewnie.
Ja mam członka swojego non stop.
Ale Nowy?
Poznanego.
A powiedz, powiedz Miłosz, Miłoszu,
Ale się teraz robią, wiesz.
Miłosz, przedstaw się, a z jakich okolic pochodzisz?
No.
Ze Świecia, okolice Bydgoszczy.
Mm, no.
No i ziomal, rozumiesz, koło Gdańska.
No pewnie.
Też.
Często tamtędy przyjeżdżałem, no jadąc nad morze właśnie na wczasy z rodziną.
Z Świecie?
No, tylko na szczęście teraz zrobili obwodnicę, bo przez Świecie to była masakra przejechać.
No.
No, a teraz zrobili obwodnicę, także chyba mieszkańcy też mają jakoś spokojniejsze życie.
No bo ogólnie ten jak się mówi. A dobra, nieważne.
Ważne, dawaj.
Ważne.
Nie, nie.
Dawaj.
Nie, jak rodzina, Miłosz, musisz
Spokojnie, spo... dawaj, dawaj czadu, dawaj czadu.
Tak.
Już, już jestem.
O, no dobra, super.
<laughs> Powiedział Kosy... A Kosynier, ty jesteś ze Świecia?
Ja jestem z, El z Elbląga.
A, no to... O, no widzisz.
Obo, obok mnie.
O, same ziomale.
No, Ryszka, chwal.
A tak a propos obok mnie, to gdzie Chester? W...
A Chester to był, no, o, dokładnie tam w.
On jest najstarszy.
Ty.
<laughs>
Rzeź, wołaj Chestera.
Chester na, Chester na dajtkach.
Wołaj Chestera.
Gdzie on jest?
Zobacz, no zobacz.
Chester poszedł na ryby, żeby ryczce wędzarnię zapełnić.
Wejdę, wejdę na tego, na TeamSpeaka, zobaczę zaraz, czy jest.
To jest transmitowane.
Chwila, czekaj.
Czekaj, bo będzie teraz partnerska pomoc.
Mać.
Beba spokojnie, wszyscy razem sobie rozmawiamy.
Beba, dzisiaj rozmawialiśmy wcześniej. Wiesz, Tu, ale tłumaczyłem tobie dzisiaj, tak?
Wiecie co?
Tłumaczyłem tobie dzisiaj.
Nie.
Empatycznie.
Tłumaczyłem przecież, tłumaczyłem. Nie, nie pamiętasz? Nie. Dobra.
Nie.
A słuchaj, a jak go nie będzie, będzie żałował do końca życia pierwszej rocznicy, że go nie było.
Tak czy inaczej, tłumaczyłem, mam nagrane. Tłumaczyłem. Kto tam otworzył piwo?
Nie ja, nie ja.
To wino było.
Miłosz pewnie.
No ten, ja nie piję alkoholu.
Nie.
To z kartonu. Bebuś? Z kartonu?
Takie ka- kartonowe z Biedronki.
Gliźwal, te świąteczne.
Beba,
Bebuś, uspokój się. Naprawdę.
Nie.
Uspokój się.
Wszyscy jesteśmy Beba za tobą, spokojnie.
Już słyszę, że Lord, Lord Vader już się uruchamia. Czasami tak.
Nawet kurka, zobacz, kurka, kurka tutaj wspiera jak może.
Bardzo dzisiaj, bardzo dzisiaj jestem ugodowy.
Empatyczny.
Rocznicowy.
Bardzo empatyczny. Bardzo jestem empatyczny dzisiaj.
Apetyczny.
Że na dzisiaj nic do młodych nie mam, no. Wyjątkowo.
Zobacz sobie, Miłoszku, kliknij tam na tych, co mają sześć P D P, jakie pięknego orzełka dostaniesz.
Jak cię wujeka w czoło, panie, swoim orzełkiem.
Dobra, ja Chestera zawołam jeszcze, póki czas.
Jak jest, a masz go?
No, to jeszcze dziesięć minut zajmie.
To, to
Spokojnie, mamy nieograniczony zapas taśmy filmującej.
No.
Mamy całą noc.
Chester siedemdziesiąt lat przeżył, to, to jeszcze zdam radę.
Tak, tylko że, jeziora zanim dopłynie.
Tylko żeby go- Żeby go wzruszenie nie zabiło, wiesz, jak to tam.
Nie, nie. Poszedł ze Steama w ogóle.
Są wszyscy?
Poszedł. To nie zaproszę.
Żeby byli wszyscy, to musiało być
Szajba.
Co jest?
trzydziestu trzech.
Ile jeszcze? D D C?
Ja dwudziesty ósmy, koniec.
Chujnia.
Czemu?
Sejsik, nie oddychaj tak głęboko.
Sorry, to to, to właśnie tak wali po mikrofonie.
Zgadnij.
Uderzył.
Towarzysz Żukow.
No, to znaczy...
No, no wiesz.
Bebuś? Nie, to nie był Bebuś, nie, to nie. To nie był Beba. On ma inny taki.
Aha.
Ale jak, jak my byśmy mieli wroga odeprzeć teraz na dwudziestą, to by wróg wjechał, pojechał, przejechał.
A my byśmy mu w tyły przyjebali.
Wystarczy, że Czesio by do nas dołączył, to
Śmiechem byśmy ich załatwili.
Wystarczy, że Czesio by do nas dołączył, to oni by nie wiedzieli, gdzie palcem do dupy trafić. Zaraz Obrobił, ze wszystkiego obrobił.
Dobry.
Cześć.
O, Tutaj gwóźdź programu, no.
Cześć, Zajcek.
Czekamy. Lot czeka. Jenny.
Nie?
I co?
Mała szkodliwość.
No nie wiem, dzwoniłem do niego, ale nie
Nie no, bo Nie przyznała się i nie,
No to w tubę ją.
Wy mieszkacie razem?
Pantów, nie?
No.
No to czemu dzwonisz?
No bo, no bo nie chcę się iść do niego.
Bo go nie ma.
No.
Paweł Paweł.
Dobra, za, zaczyna, Zaczynamy, panowie.
Dobra, zaczynamy.
Dziewczynę wybaczamy, panowie.
Jedziemy.
Zaczynamy.
Vis Vitalis, także.
To co, przed tym coś chyba powiemy, tak? Czyli a jeszcze pan Gosieniecki, proszę dokończyć ściąganie.
Znaczy mi już się ściągnęło już dawno, tylko teraz jestem w trakcie wchodzenia na serwer.
Okej, jak zapalisz się na czerwone, to będziemy zaczynali. I jeszcze raz powtórzę do wszystkich. Bardzo proszę przez te dwadzieścia minut zachować, kiedy się odrodzimy w miejscach, w których, do których jesteśmy przynależni, proszę nie wyłazić, nie wiercić się, nie dyskutować. Na koniec jest czas wolny, do, możemy świętować, natomiast przez te dwadzieścia minut bardzo proszę, skupmy się, żeby Bart zrobił naprawdę dobry film. Bart, rozpoczniesz nagrywanie, jak ruszymy, ja powiem baczność i po tym słowie zacznij nagrywanie, jeżeli mogę cię prosić, a Polisz włączy muzykę, dobra?
No dobra, potem obrobię to od tego momentu.
Dobra.
Ej, jak się robi baczność?
Nie robi się.
Po prostu stój.
Można zasalutować. Pod, Pod backspace'em masz.
Stój.
Nie ruszaj, najpierw się nie ruszaj, bo później już się nie wyrównasz do szeregu. Tylko oglądaj.
Okej, i nie komentujcie, proszę was.
Dobrze, dwadzieścia minut powagi.
Dobra.
To jest.
Puszczaj se, Polisz.
Zaczynamy panowie.